Otwieram 13. sesję Rady Miejskiej ósmej kadencji przypadającej na lata 2018-2023. Witam wszystkich Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, Pana Wiceburmistrza, witam Panią Mecenas, witam Pana Łukasza. Na sekretarza dzisiejszych obrad proponuję Pana radnego Dariusza Szadłowskiego, na protokolantkę Panią Katarzynę Turkiewicz. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Wysoka Rada przyjęła obie kandydatury. Jeśli chodzi o porządek obrad, przepraszam, w takim razie jest pani Masłowska, również protokolantem będzie i pani Turkiewicz, i pani Masłowska. Jeśli chodzi o porządek obrad, wpłynął wniosek Komisji Skarg i Wniosków na moje ręce w sprawie rozpatrzenia skargi pana Bronisława B. na burmistrza Ciechocinka. O tyle jest to zasadne, żeby wprowadzić do dzisiejszego porządku obrad, ponieważ termin odpowiedzi mija 5 września. Dlatego zapytuję pana burmistrza, czy wyraża zgodę na poszerzenie porządku obrad o ten punkt.
Tak, panie przewodniczący, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Zatem porządek obrad będzie wyglądał następująco. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwał w następujących sprawach. Pierwsze, udzielenie odpowiedzi wojewodzie kujawsko-pomorskiemu na skargę radnego Wojciecha Skotnickiego na Radę Miejską Ciechocinka. Drugie, zasięgnięcie od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydatach na ławników. I trzecie, uchwała w sprawie rozpatrzenia skargi pana Bronisława B. na burmistrza Ciechocinka. Proponuję przegłosować poszerzenie porządku obrad o ten trzeci punkt. Kto z Państwa radnych jest za poszerzeniem porządku obrad o ten trzeci punkt? Głosujemy na tabletach. Pan sekretarz liczy głosy.
Na 15 radnych, dwóch nieobecnych, oddano 12 głosów za, 0 przeciwnych i jedna osoba wstrzymała się.
Dziękuję bardzo. Zatem dokończę czytać program. Zakończenie obrad sesji 13. sesji Rady Miejskiej Ciechocinka w kadencji 2018-2023. Informuję, że Rada jest władna do podejmowania uchwał, ponieważ na 15 radnych obecnych jest 13 radnych. Nieobecni usprawiedliwieni radna Rybczyńska i radny Jucewicz. Usprawiedliwieni oczywiście. Przechodzę do punktu czwartego, podpunktu pierwszego. Udzielenie odpowiedzi wojewodzie kujawsko-pomorskiemu na skargę radnego Wojciecha Skotnickiego na Radę Miejską Ciechocinka. Proszę o wystąpienie przedstawicieli komisji. Pan radny Barczak.
Panie Przewodniczący, Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje przyjęcie, udzielenie odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Pan radny Lipiński.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, Komisja <clears throat> Finansowo-Budżetowa, Planowania i Współpracy Gospodarczej jest za przyjęciem powyższej uchwały.
Dziękuję. Pani radna Kędzierska.
Komisja Uzdrowiskowa Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywnie zaopiniowała powyższą uchwałę.
Pan radny Sobieraj.
Komisja Komunalna i Porządku Publicznego pozytywnie opiniuje powyższy projekt uchwały.
Otwieram dyskusję w tym punkcie. Czy ktoś z Państwa chciałby? A, przepraszam, pominąłem pana radnego Szadłowskiego. Komisja Oświaty.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Komisja Oświaty, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta również pozytywnie opiniuje powyższy projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tym punkcie głos zabrać? Nie wiem, tam się świeci światełko. Ktoś chce, czy to niechcący? Dobrze, dziękuję bardzo. Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Proszę o przegłosowanie na tabletach. Kto jest z Państwa za, wstrzymujący, przeciwny? Głosujemy na tabletach. Pan radny sekretarz liczy.
Panie Przewodniczący, oddano 12 głosów, brak głosu jednego, a 12 głosów jest za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Podpunkt drugi. Zasięgnięcie od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydatach na ławników. Proszę o wystąpienie przedstawicieli komisji. Pan radny Barczak.
Panie Przewodniczący, Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje przyjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Lipiński.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, Komisja Finansowo-Budżetowa, Planowania i Współpracy Gospodarczej jest za przyjęciem powyższej uchwały.
Dziękuję. Pani radna Kędzierska.
Komisja Uzdrowiskowa Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywnie zaopiniowała uchwałę.
Dziękuję bardzo. Pan radny Szadłowski.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta pozytywnie opiniuje powyższy projekt uchwały.
Dziękuję. I pan radny Sobieraj.
Komisja Komunalna i Porządku Publicznego również pozytywnie opiniuje powyższy projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tym punkcie głos zabrać? Nie widzę. Podejmujemy uchwałę. Głosujemy na tabletach.
Panie Przewodniczący, 13 głosów, oddano 13 głosów, wszystkie za przyjęciem.
Dziękuję bardzo. Przechodzę do trzeciego podpunktu. Uchwała w sprawie rozpatrzenia skargi pana Bronisława B. na burmistrza Ciechocinka. Proszę o wystąpienie przedstawicieli komisji. Pan radny Barczak.
Panie Przewodniczący, Komisja pozytywnie opiniuje przyjęcie.
Dziękuję bardzo. Pan radny Lipiński.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, Komisja Finansowo-Budżetowa, Planowania i Współpracy Gospodarczej jest za przyjęciem powyższej uchwały.
Dziękuję. Pani radna Kędzierska.
Komisja Uzdrowiskowa Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywnie zaopiniowała uchwałę.
Dziękuję bardzo. Pan radny Szadłowski.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. I pan radny Sobieraj.
Komisja Komunalna i Porządku Publicznego pozytywnie opiniuje powyższy projekt uchwały.
Dziękuję. Pan radny Adamczyk prosił o zabranie głosu. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Tuż przed posiedzeniem, czyli przed odbyciem sesji, wpłynęło pismo komendanta powiatowego i odpowiedź pisma została zawarta w uzasadnieniu uchwały. Materiały Państwu zostały przedłożone. Także z dniem dzisiejszym pismo uaktualnione w punkcie drugim dotyczy ulicy Staszica. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tym punkcie głos zabrać? Nie widzę. Podejmujemy projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi pana Bronisława B. na burmistrza Ciechocinka. Głosujemy na tabletach.
Panie Przewodniczący, oddano 13 głosów, wszystkie głosy za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Proszę wszystkich Państwa o powstanie.
Zamykam obrady 13. sesji Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim Państwu za udział w sesji.